Witajcie, drogie siostry, drodzy bracia, witajcie, przyjaciele zboru Filadelfia. Po raz kolejny chciałbym zapukać do waszych domów i uzyskać pozwolenie, abyśmy mogli mieć taką chwilę razem z sobą. Drodzy, jeden z moich przyjaciół w czasie prezentacji, kiedy, kiedy przemawiałem, napisał do mnie, że szkoda, że nie możemy wypić kawy razem, ale dzisiaj się zabezpieczyłem i możemy wypić razem kawkę. Jeśli tylko masz na swoim stole, to zapraszam, zachęcam. Stwórzmy jak najprzyjemniejszą, taką braterską atmosferę. Ale przejdźmy do rzeczy. W minionym tygodniu, przeglądając internet, natknąłem się na bardzo ciekawy artykuł na temat brylantów. Brylant to odpowiednio obrobiony, oszlifowany diament. Są to naprawdę bardzo drogie rzeczy. Ale nie to nas interesuje. Interesuje nas to, że diament potrafi czynić niesamowite rzeczy. Bo obrobiony diament, kiedy wpuścimy wiązkę światła, rozszczepia ją na różne kolory, na różne odcienie i powoduje, że każda z oszlifowanych płaszczyzn daje zupełnie inny kolor i blask. I wiecie, kiedy tak czytałem na ten temat, pomyślałem sobie, Kościół można przyrównać do takiego brylantu. I zobaczyłem Pana Boga, który trzyma taki potężny brylant, pięknie oszlifowany. Kiedy wchodzi światło Ducha Świętego, Kościół mieni się pięknymi kolorami. To mój oczywiście obraz Kościoła. Tego nie znajdziecie w Bożym Słowie. Ale ten obraz stał się pewną koncepcją, pewną inspiracją, aby przeprowadzić taki cykl rozważań na temat Kościoła. I w Biblii mamy siedem takich obrazów i dzisiaj chciałbym przedstawić, czy przypomnieć, czy, czy zaprezentować pierwszy. Kościół to lud Boży. Z pojęciem ludu Bożego spotykamy się po raz pierwszy w Biblii, w pierwszej Mojżeszowej, dwunasty rozdział, pierwszy werset. Pozwólcie, że przeczytam ten fragment. I rzekł Pan do Abrama: wyjdź z ziemi swojej, od rodziny swojej i z domu ojca swego do ziemi, którą ci wskażę. I teraz werset drugi mówi tak: a uczynię z ciebie naród wielki albo lud wielki. Oto czytaliśmy fragment, w którym Bóg zawiera przymierze z Abrahamem. Pamiętamy, że potem następuje dalsza historia. Jest Izaak, Jakub i następnie mamy dwanaście pokoleń. Te dwanaście pokoleń wchodzi do ziemi egipskiej, tam podczas biedy stara się przetrwać ten trudny czas, ale staje się narodem, który został zniewolony.
Po czterystu trzydziestu latach z Egiptu wyszło sześćset tysięcy mężczyzn plus kobiety i dzieci, co daje około dwa i pół miliona osób. W trzeciej Mojżeszowej, dwudziesty szósty rozdział, dwunasty werset czytamy. Będę się przechadzał pośród was i będę waszym Bogiem, a wy będziecie moim ludem. To jest ten czas, kiedy Bóg zawiera przymierze z narodem izraelskim, z narodem, którego powołał od Abrahama i zawiera z nim przymierze i mówi, będziecie moim ludem. Niesamowita sprawa. Tak przypomniałem sobie i wyobraziłem sobie, jak dwa i pół, ponad dwa i pół miliona ludzi przechodzi przez Morze Czerwone i kieruje się w stronę ziemi obiecanej. Potem na przestrzeni Starego Testamentu Bóg wielokrotnie zwracał się mój lud. Zwrot ten możemy spotkać po około sześćdziesiąt razy w Starym Testamencie. Przykładem może być chociażby powołanie Saula, gdzie Bóg mówi, że wejrzał na mój lud i jego krzyki dotarły do mnie i dlatego powołał króla. Przechodzimy do czasów Chrystusa, a więc Abraham, cała historia starotestamentowa i w tym momencie jesteśmy już w czasach Chrystusa. W Ewangelii Mateusza, pierwszy rozdział, dwudziesty pierwszy werset czytamy: a urodzi syna i nadasz mu imię Jezus, albowiem on zbawi swój lud od grzechów jego. Swój lud. Czy obietnica ta dotyczy tylko narodu izraelskiego? Czy ma szerszy zasięg? Drodzy, to jest bardzo ważne pytanie, dlatego że w świadomości Żydów przez te pokolenia, przez całą historię starotestamentową zostało zapisana tak, taka, taka świadomość, że są kimś szczególnym, że są narodem, który jest wyjątkowy w oczach Bożych, a pozostałe ludy, pozostałe narody są drugiej kategorii. Ale drodzy, dzisiaj chciałbym zwrócić waszą uwagę i za chwileczkę zobaczycie obrazek czy ilustrację placu świątynnego w czasach Chrystusa. Niesamowita sprawa. Szczerze powiem, byłem zaszokowany, kiedy przyjrzałem się temu bliżej. Oto w centrum stoi świątynia. Świątynia jest otoczona placem, który był przeznaczony tak zwany dziedziniec kapłanów. Potem otacza go, ten plac kapłanów otacza dziedziniec mężczyzn, czyli wszystkich Izraelitów, którzy mogli przyjść do świątyni. Wcześniej, dalej jest dziedziniec kobiet, kobiet izraelskich. I potem jest taka strefa buforowa i reszta placu to dziedziniec pogan.
Patrzyłem i pomyślałem sobie, po co w świątyni dziedziniec pogan? Patrząc z punktu praktycznego. Przecież Żydzi nienawidzili pogan, pogardzali nimi, omijali ich szerokim łukiem. A na placu świątynnym znacząca część, większa część tego obszaru to terytorium, na którym, czy obszar, na którym mogli wchodzić poganie. To coś mówi każdemu z nas. Jestem pełen podziwu, jak Bóg mówi w szczegółach, poprzez różne obrazy i pokazuje, co chce uczynić. Jakie jest nauczanie na ten temat w Nowym Testamencie? W liście do Galacjan, a przypomnę, że autorem listu do Galacjan jest apostoł Paweł, były faryzeusz, Żyd, napisał tak. Bo wszyscy, którzy zostaliście w Chrystusie ochrzczeni, przyoblekliście się w Chrystusa. Nie masz Żyda ani Greka, nie masz niewolnika ani wolnego, nie masz mężczyzny ani kobiety, albowiem wy wszyscy jesteście jedno w Chrystusie Jezusie. A jeśli jesteście Chrystusowi, wtedy jesteście potomkami Abrahama, dziedzicami według obietnicy. Piękne słowa. Nie masz Żyda ani Greka, bo w Chrystusie nie ma już rozróżnienia. Każdy, kto narodził się na nowo, jest częścią Bożego Królestwa, jest częścią Bożego ludu. I wszyscy jesteśmy jedno w Chrystusie Jezusie. Nie ma już rozdzielenia, nie ma już różnicy, nie ma podziałów. A werset dwudziesty dziewiąty zamyka wszelkie usta. A jeśli jesteście Chrystusowi, wtedy jesteście potomkami Abrahama, dziedzicami według obietnicy. A więc widzimy cudowne zrealizowanie Bożego planu. Bóg użył Abrahama, wyprowadził z niego naród i spośród tego narodu wyprowadził Mesjasza, który umarł na krzyżu, zmartwychwstał trzeciego dnia. I dzisiaj każdy, kto poddaje się Jemu, otwiera dla Niego serce, staje się ludem Bożym. I nie ma różnicy, czy jest Żydem, czy jest Arabem, czy jest Europejczykiem, Polakiem, Rosjaninem, kimkolwiek. Każdy, kto narodził się na nowo, staje się dzieckiem Bożym. A więc w Kościele Jezusa Chrystusa nie ma ludzi pierwszej i drugiej kategorii. Wszyscy jesteśmy równi i wszyscy jesteśmy cenni w oczach Bożych.
Naród wybrany to ty i ja. Wszystkie obietnice zawarte w Bożym Słowie dotyczą ludu Bożego. Dotyczą nie tylko Izraela, dotyczą całego Bożego ludu, w tym również nas. I drodzy, to jest pocieszające. Tak jak setki, tysiące lat temu Żydzi byli dumni z tego, że są narodem wybranym, dzisiaj również zachęcam do tego, abyśmy my, jako chrześcijanie, jako Kościół, byli dumni z tego, że jesteśmy Bożym ludem, bo nim jesteśmy. I na koniec słowo pocieszenia. Psalm sto szesnasty, werset trzeci. Autor napisał tak. Spętały mnie więzy śmierci i opadły mnie trwogi otchłani. Ucisk i zmartwienie przyszły na mnie. Wtedy wezwałem imienia Pana. Ach, Panie, ratuj duszę moją. Łaskawy i sprawiedliwy jest Pan. Litościwy jest nasz Bóg. Pan strzeże prostaczków. Byłem w nędzy, a On mnie wybawił. Wróć, duszo moja, do spokoju swego, bo Pan był dobry dla ciebie, albowiem uchroniłeś duszę moją od śmierci, oczy moje od łez, nogi moje od upadku. Drodzy, na obecny czas bardzo ciekawy, bardzo błogosławiony fragment Bożego Słowa. Napisany co prawda wiele tysięcy lat temu, bo zawiera się w psalmie, a więc w Księdze Starego Testamentu i przez wiele lat Izraelici korzystali z tego fragmentu, pocieszając się, pouczając się w ten sposób. Ale dziś on dotyczy ludu Bożego, czyli również ciebie i mnie. I co tutaj Bóg mówi do nas? Co tutaj Bóg mówi do ciebie? Po pierwsze widzimy dramatyczną sytuację człowieka. Mówi o trwodze, o śmierci, o ucisku, o zmartwieniu, o łzach i w tym wszystkim wzywał imienia Pana, dlatego że należał do Bożego ludu. I również Boże Słowo dzisiaj nas do tego zachęca. Jeśli masz trwogę, zmartwienie, więzy śmierci, najlepsze, co możesz zrobić, przyjść przed Jego tron, przed Jego majestat, bo należysz do Jego ludu. I ten człowiek zawołał do swojego Boga. A potem czytamy, że w geście radości i wdzięczności napisał tak: łaskawy, łaskawy i sprawiedliwy jest Pan. Litościwy jest nasz Bóg. Posłuchajcie tych słów.
Pan strzeże prostaczków. Byłem w nędzy, czas przeszły. Już nie mówi, że jest. To się skończyło, dlatego że zawołał do swojego Boga, a On wybawił mnie. Wróć, duszo moja, do spokoju swego, bo Pan był dobry dla ciebie. Tutaj można powiedzieć, wróć, duszo moja, do radości, do wdzięczności. Albowiem Bóg uchronił tego człowieka od dramatu. Nie wiemy, jaka to śmierć, jaka choroba, jakie nieszczęście go spotkało. Być może wtedy nie było koronawirusa, ale dzisiaj możemy powiedzieć, jesteśmy w podobnej sytuacji. I jako członek Bożego ludu masz przystęp do tronu łaski. Możesz przyjść do Niego. Możesz zawołać w chwili trwogi, a On wysłucha cię. I tak jak psalmista będziesz mógł powiedzieć tak samo. Wyrwał mnie, bo jest łaskawy, litościwy i dobry. Drodzy, pozwólcie, że pomodlę się. Modlę się każdego dnia, wspominam was w moich modlitwach, ale i dzisiaj chciałbym, abyśmy wspólnie pochylili nasze głowy. Jako lud Boży przyszli przed Jego tron. Ojcze, dziękujemy Ci, że stanowimy Twój lud, że jesteśmy drogocenni w Twoich oczach, że zapłaciłeś najwyższą cenę za każdego z nas. Dziękuję Ci za każdą siostrę, brata. Dziękuję Ci, że otoczyłeś nas swoją opieką. Dziękuję Ci, że tak jak ten psalmista, możemy w swoich troskach, w swoich ciężarach, w swoich niepokojach przychodzić przed Twój tron. I przychodzimy dzisiaj. I modlę się szczególnie o tych, którzy są zmęczeni, utrudzeni, którzy są pełni lęku i obaw, co to będzie dalej. Panie, proszę, wlej pokój, wlej radość do naszych serc, bo jesteśmy Twoim ludem. A Ty, Panie Jezu, jesteś naszym Panem. Dziękuję Ci, że u Ciebie jest łaska i pomoc. Bądź uwielbiony, Panie, i prowadź nas w tym wszystkim, z czym przyszło nam się zmierzyć. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.